Od prawie miesiąca chyba każdy z nas żyje wojną na Ukrainie. Brzostek zapewne szczególnie interesuje się sytuacją na Czer- Czernichowszczyźnie, czyli miejscowościach Pliszki i Baturyn.
To prawda, każdy dzień od prawie miesiąca rozpoczyna się u mnie tym, że patrzę w telefonie na informacje od moich przyjaciół i znajomych z Czernichowszczyzny, z naszych gmin partnerskich, z Baturyna i z Pliszek. No i niepokoimy się i martwimy się cały czas o to, jak się mają, co tam się dzieje, a bywa, bywają komunikaty niewesołe i smutne, kiedy przez nasze gminy partnerskie przechodzą w jednostki wojskowe Federacji Rosyjskiej. Jednego dnia przez Pliszki przeszło ponad czterysta samochodów tak zwanej techniki, czyli pojazdów opancerzonych. Łącznie naliczono ich tam ponad tysiąc, więc też fotografia czy zdjęcie mojego przyjaciela Saszy Kozłowskiego, zastępcy głowy gromady w Baturynie z, za plecami ze zrujnowanym mostem, no to są takie wrażenia no, trudne dla nas.
Czyli sytuacja w tym rejonie jest szczególnie trudna.
Tam operuje Grupa Północ i ten, to uderzenie poszło w tamtej, w, tam, w tamtej stronie częściowo z Rosji, ale też troszkę i z Białorusi. Czernichów przez kilka dni był w ogóle oblężony, do tej pory zresztą jest oblężony. Nie dalej jak wczoraj rozmawiałem z moim przyjacielem Włodymirem Bojką, który mówił, że po prostu od pewnego czasu nie ma w ogóle prądu, nie ma w ogóle ogrzewania, spędzają swoje, swój czas w piwnicach. Ostatnio odbierałem na granicy naszą znajomą, której udało się uciec z Czernichowa. Cztery dni uciekała do Kijowa, do, a z Kijowa dwa dni zajęło jej dotarcie do, pociągiem do granicy polskiej. Muszę Państwu powiedzieć, że osobę, którą znam doskonale, po tych sześciu dniach ledwo rozpoznałem w miejscu, gdzie umówiliśmy się na jej odebranie, więc no, opowieści są po prostu wstrząsające, straszne, zupełnie niewyobrażalne. No, ciężko sobie w ogóle wyobrazić, że w dwudziestym pierwszym wieku mierzymy się z takimi problemami. No, mogę tutaj dodać jeszcze tyle od siebie, że miałem też okazję być na dworcu w Przemyślu, bo tam mieliśmy taki dyżur samorządowy jako wolontariusze i, i, i no tyle, ile się tam można napatrzeć na krzywdę i nieszczęścia ludzkie, to, to naprawdę jest to po prostu niewyobrażalne. Natomiast no cóż, no staramy się tutaj tym naszym gminom partnerskim nieść pomoc, jak to jest tylko możliwe. Przygotowujemy się do zorganizowania konwojów z pomocą dla nich. W tej chwili do Czernichowa nic nie może dojechać. Natomiast rozmawiałem z zastępcą głową, głowy gromady miasta Nieżyn, paną Iriną Grozienko, i otrzymałem informację, że możemy przekazać te rzeczy do Nieżyna, ponieważ Nieżyn, Nieżyn nie jest zajęty przez wojska Federacji Rosyjskiej, więc tam będzie takie miejsce, gdzie będziemy mogli ten konwój przysłać i tam będzie mógł czekać na to, aby mógł być przekazany w pierwszym możliwym terminie do Czernichowa. Natomiast my też prowadzimy cały czas zbiórkę środków na pomoc dla Pliszek i Baturyna. Na wczoraj mieliśmy około niespełna dwadzieścia jeden tysięcy złotych uzbierane. No więc też czekamy na to, abyśmy... Tutaj jesteśmy w kontakcie cały czas z naszymi przyjaciółmi i te środki zostaną uruchomione w takim momencie, kiedy będziemy to mogli zrobić zgodnie z obowiązującymi przepisami, więc albo przekażemy środki bezpośrednio do tych gromad, albo dokonamy zakupu rzeczy i te rzeczy trafią na Ukrainę.
Co było w, co było w tym transporcie, który został przekazany na Ukrainę, jeżeli chodzi o dary rzeczowe?
Pierwszy, pierwszy, pierwszy konwój, który był przygotowany wspólnie z władzami samorządowymi województwa podkarpackiego, dotyczył medykamentów, środków przeciwbólowych, bandaży, opatrunków. I to są te rzeczy, które zostały przekazane na pomoc osobom rannym i rannym żołnierzom armii ukraińskiej. Natomiast w tej chwili przygotowujemy zbiórkę żywnościową. Robimy ją tutaj wspólnie z naszymi gminami zrzeszonymi w Związku Gmin Dorzecza Wisłoki i będziemy taki transport, i taki transport jest przygotowany już w tej chwili w Dębicy. Czynimy w tej chwili poszczególne gromady, poszczególne gminy, przepraszam, czynią w tej chwili zakupy i składamy taką, taki konwój. On dojedzie do Lwowa, stamtąd będzie przekazany już pod, stamtąd już kierowcy ukraińscy będą starali się dotrzeć właśnie w okolice Czernichowa.
Jakie produkty są najbardziej potrzebne?
Przede wszystkim żywność. Przede wszystkim żywność, koce. To jest w tej chwili ten element, na który kładziemy największy nacisk, ale też baterie, latarki. Takie rzeczy, które uważamy, uznajemy za istotne. Zresztą cały czas jesteśmy tutaj w kontakcie też z Ukraińcami, którzy nas na bieżąco informują o tym, co by, jakie są jeszcze zapotrzebowania, a ta lista jest naprawdę bardzo długa.
I cały czas trwa zbiórka pieniężna również.
Tak, cały czas trwa zbiórka pieniężna. Prawie dwadzieścia jeden tysięcy złotych, tyle udało nam się zgromadzić w tej chwili na naszym rachunku, który prowadzi Ochotnicza Straż Pożarna w Brzostku. I te środki cały czas czekają na wydatkowanie. No, czekamy na odpowiedni czas tutaj.
Czy w gminie znaleźli schronienie uchodźcy z ogarniętej wojną Ukrainy?
Wczoraj mieliśmy zarejestrowanych siedemdziesiąt wniosków o nadanie numeru PESEL. Cały czas tutaj mamy taką, idziemy w trzech kierunkach. Po pierwsze stara się pomagać gmina, po drugie pomagają też Środowiskowy Dom Samopomocy, który działa przy parafii rzymskokatolickiej w Brzostku i mieszkania prywatne. Na tą chwilę najwięcej osób zamieszkuje na kwaterach prywatnych. Tutaj jest pewien, pewna inność województwa podkarpackiego, które wraz z województwem lubelskim jest tak zwanym województwem recepcyjnym, czyli tutaj rejestrujemy osoby, które przybywają i odsyłane są one potem do ośrodków w głębi kraju. Ale też jeżeli pojawiają się takie sytuacje, że trzeba ludziom pomóc, nie mówimy nie. Stąd też jest w tej chwili prawie dziesięć osób na, w ośrodku naszym, w naszym hotelu gminnym. Ostatnio było trzydzieści osób na parafii rzymskokatolickiej w Brzostku, z tym, że tam to mamy taką sytuację, że osoby przyjeżdżają i najczęściej wyjeżdżają następnego dnia. Jest to taki punkt, gdzie osoby pozostają zwykle na jedną lub dwie noce, ale też z tego, co się orientuję, są też takie osoby, które są tam na stałe. I bardzo wiele osób znajduje swoje miejsce u, w domach prywatnych. Staramy się te osoby integrować razem wspólnie, organizujemy w soboty zajęcia dla tych osób. Jest to nauka języka polskiego w tej części takiej najbardziej potrzebnej. Przygotow- prosimy, proponujemy im też dzieciom możliwości zajęć kulturalnych, kulturalnych oraz oczywiście znajdują swoje miejsce w szkołach. Przy czym tutaj ze szkołami mamy pewien problem, ponieważ my stoimy tutaj w gminie Brzostek na takim stanowisku, że w związku z faktem takim, że jest możliwość zdalnego nauczania z poziomu Ukrainy, poprosiłem dyrektorów szkół o to, aby jeżeli trafią się dzieci z Ukrainy, żeby przede wszystkim kładziono nacisk na tą naukę zdalną, czyli my dostarczamy tutaj w tym momencie sprzęt informatyczny i opiekę nauczyciela, natomiast dzieci próbują się kontaktować ze swoimi szkołami, nauczycielami i, i prowadzić naukę zdalną. Natomiast no, trzeba brać pod uwagę to, że na przykład są w tych czasach, w tym, w tym momencie na przykład alarmy bombowe i w tym momencie te zajęcia są przerywane na Ukrainie, więc wtedy przechodzimy do takiego rozwiązania, że dzieci przebywają z swoimi rówieśnikami w klasach. To oczywiście jest uzależnione od tego, skąd przybywają dzieci, bo no tutaj w tej chwili na przykład mamy mieszkańców Czernichowa i Sum, nie ma dla nich możliwości prowadzenia żadnej nauki, ale mamy też troszkę osób z, z obszaru na przykład Równego, czy tutaj tej zachodniej części Ukrainy i tutaj takie w miarę spokojniejsze i tutaj takie zajęcia się mogą odbywać.
W miarę spokojniejszej.
Muszę panu powiedzieć, że jestem naprawdę pod wrażeniem tej otwartości, chęci niesienia pomocy. Te pierwsze dni, zwłaszcza kiedy wybuchła wojna, były takie, że społeczeństwo się domagało od każdego wujka i wójta i burmistrza. I myślę, że moi koledzy samorządowcy to potwierdzą, że trzeba było organizować jakiekolwiek akcje, dlatego że społeczeństwo się tego po prostu domagało. Mieliśmy nawet taką sytuację, że mieliśmy spotkanie z wojewodą podkarpackim, który prosił o to, aby ograniczyć wszelkiego rodzaju zbiórki, dlatego że w pewnym momencie magazyny były absolutnie pełne wszystkich rzeczy, takie, które mogły być użyte do pomocy dla uchodźców i trzeba było troszkę tonować i tutaj przekładać tą współpracę na takiej zasadzie, że trzeba było szukać partnera po stronie ukraińskiej, który odbierze to, zanim przystąpi się do zbiórki. Ale ta serdeczność jest ogromna, ta życzliwość jest gigantyczna i spotykamy się tutaj w, no, naprawdę z bardzo dobrym odbiorem. Oczywiście nie jesteśmy idealistami, mamy świadomość, że są tak zwani ludzie i ludziska i, i że tam jakieś problemy zawsze się mogą pojawić, ale, ale to jest jakby zrozumiałe. Na tą chwilę układa nam się tutaj współpraca z naszymi nie uchodźcami, a gośćmi, bo my nie, nie używamy w Brzostku słowa uchodźca, używamy słowa gość. Ja w ogóle uważam, że Mamy do czynienia z taką sytuacją, że trzeba mieć świadomość, świadomość tego, że jeżeli tam na Ukrainie mężowie, bracia, ojcowie giną za wolną Ukrainę, giną też za Polskę. I naszym obowiązkiem tutaj w Polsce jest zrobić wszystko, aby ich żony, córki, matki miały tutaj u nas poczucie bezpieczeństwa i poczucie miejsca, w którym mogą czekać spokojnie na ten czas, kiedy będą mogły na Ukrainę powrócić. Moja koleżanka, która rozmawiała ostatnio ze swoim mężem, który walczy w, na froncie w Sumach, powiedział jej tylko, że bardzo się cieszy, że dotarła i że jest bezpieczna, ponieważ on ma w tym momencie, on się w tym momencie martwi już tylko o siebie. Nie musi się martwić o siebie i jeszcze o nich.
Zmieńmy temat na inwestycyjny. Samorząd planuje rozbudowę Urzędu Miejskiego. Z czego wynika taka potrzeba i jak zostanie to zrealizowane?
Muszę powiedzieć panu, że troszkę byliśmy tutaj zaskoczeni rozwojem sytuacji, bowiem pięć lat temu złożyliśmy taki wniosek o dofinansowanie na rozbudowę Urzędu Miejskiego w Brzostku, dokładnie części archiwalnej. I przez dłuższy czas nic z tym się nie działo i nagle otrzymaliśmy informację o tym, że możemy uzyskać dofinansowanie w wysokości miliona złotych na rozbudowę tego urzędu i postanowiliśmy do tego tematu wrócić. W tym tygodniu jeszcze będziemy podpisywać umowę i będziemy rozpoczynali procedurę rozbudowy urzędu. Nasz urząd niestety, ale no nie spełnia na dzień dzisiejszy wymogów, które są przewidziane przez przepisy. Mamy ogromne problemy z archiwum, więc w tym momencie mielibyśmy archiwum. Mielibyśmy w archiwum także i odpowiednią czytelnię. Mielibyśmy tutaj też odpowiednie także i pomieszczenia biurowo-administracyjne, a także i magazynowe, które urząd potrzebuje. Ta rozbudowa urzędu zmieni Urząd Miejski w Brzostku i to w taki sposób dość, dość istotny zostanie zagospodarowana cała skarpa, która jest wokół urzędu. No, na projekcie wygląda to bardzo ładnie, więc teraz będziemy się tutaj starali robić wszystko, co w naszej mocy, żeby jak najszybciej, jak najsprawniej tą inwestycję przeprowadzić.
Kiedy można się spodziewać pierwszych prac?
Myślę, że najpierw podpiszmy umowę z urzędem. Jeżeli będziemy mieć podpisaną umowę, będziemy mogli w tym momencie przystąpić do pozostałych wszystkich procedur. Powiem panu szczerze, że bardzo się cieszę jeszcze z jednego powodu, mianowicie mamy my takie też i biura w naszym urzędzie, gdzie jest po czterech, pięciu pracowników. To naprawdę bardzo ciężko pracuje się w takiej sytuacji, gdzie jest gdzie przyjmuje się interesantów do, przy kilku stanowiskach i czyni to ogólny, ogólny rumor i takie zamieszanie.
I przyjmuję interesantów.
Bardzo się cieszę. Ta inwestycja będzie dla nas inwestycją kosztowną, bo tutaj się musimy przygotować na wydatki pewnie rzędu około trzech milionów złotych, ale Urząd Miejski będzie już w tym momencie w taki sposób przygotowany, że będzie mógł podjąć wszystkie te zadania, które ostatnimi czasy na samorządy spadają, które trzeba wykonać.
Brzostek także chce przyjąć budynek dawnej bożnicy. Jaka decyzja jest potrzebna, żeby samorząd mógł przejąć i co będzie w tym budynku wykonywane?
Założenie nasze jest takie, że chcemy w tym budynku, do tego budynku przenieść Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Rzecz jest w tym, że chcemy jak najszybciej odblokować miejsce w ośrodku zdrowia, które zajmuje do tej pory Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, po to, żebyśmy tam mogli uruchomić rehabilitację. Niestety tutaj sprawy nam się opóźniają, o czym z żalem yy, mówię, bo liczyliśmy na to, że uda nam się już w tym roku przystąpić do kontraktu na rehabilitację. Ta, no, ta możliwość wydaje się być w tej chwili trudna, ale niemniej jednak będziemy się, będziemy się starali w jakiś sposób tutaj jakieś nasze prace poczynić. Najważniejsze natomiast jest to, żebyśmy przede wszystkim ten budynek uzyskali. Najważniejsze rzeczy zostały tutaj spełnione. To znaczy jest decyzja Rady Powiatu o przekazaniu budynku tej starej bożnicy w, do gminy Brzostek. Jest decyzja Rady Miejskiej, jest uchwała Rady Miejskiej w Brzostku o przyjęciu tej darowizny. W związku z powyższym nie pozostaje nam nic innego, jak sporządzić tutaj odpowiedni akt notarialny, na który z cierpliwością czekam. Musimy oczywiście pamiętać o tym, że przekazanie tutaj musi nastąpić zgodnie z prawem, jaki obowiązuje na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. I na takie rozwiązanie cały czas tutaj oczekuję. Cieszę się z deklaracji pana starosty Chęćka, który wielokrotnie już o tym mówił, że przekaże ten budynek gminie Brzostek. Nawet wyraził w tej sprawie takie stwierdzenie, że to jest akt dziejowej sprawiedliwości. Więc myślę, że w najbliższym czasie uda nam się tutaj pozytywnie tę sprawę załatwić.
W jaki sposób była użytkowana ta stara bożnica? Ta naj...
Wie pan, to jest bardzo skomplikowana i długa historia, bo muszę tutaj powiedzieć o tym, że w ogóle to, że mamy dzisiaj taką sytuację, że, że ta bożnica będzie mogła wrócić do gminy Brzostek, jest w sporej części zasługą pracowników Urzędu Miejskiego w Brzostku, którzy wertując archiwa znaleźli całą masę dokumentów, które posłużyły prokuratorii do tego, aby wygrać sprawę sądową z gminą żydowską. Myśmy byli w stanie na podstawie tych dokumentów zgromadzonych przez pracowników Urzędu Miejskiego wykazać to, jak wiele pieniędzy i środków pochodzących z gminy Brzostek zostało użyte do tego, żeby ten budynek został odbudowany. On został potem, był potem używany przez Szkołę Rolniczą w Brzostku, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym bodajże ósmym roku został przekazany do powiatu wraz z reformami edukacyjnymi, które wtedy były prowadzone i szkoły, szkoły średnie były podporządkowane pod powiat.
Natomiast wkrótce potem szkoła zrezygnowała z tego budynku i ten budynek stał i niszczał. Więc tak naprawdę mamy sytuację taką, że wszystko, co w tym budynku zostało zrobione, absolutnie wszystko, to są pieniądze gminy Brzostek, to są pieniądze mieszkańców. No, dodam jeszcze, że nawet Żydzi, którzy kiedyś zakupili działkę i zbudowali bożnicę, też byli z Brzostku. Więc myślę, że to są wystarczające argumenty ku temu, aby taką nieruchomość gminie przekazać. Czekam na to cierpliwie.